Cześć, z tej strony Seba. Witam Was na moim kanale. Korzystając z okazji, że jestem tutaj z moją córką podczas lepienia bałwana, stwierdziłem, że nagram krótki filmik, bo dawno nic nie wrzucałem, a parę rzeczy się wydarzyło od ostatniego czasu. Otóż wczoraj pożegnaliśmy Grzesia Czapieskiego. Niektórzy z Was zapewne znają jego stand-upy, inni zapewne znają jego rolę w, na kanale O kurwa jak wysoko, w skrócie O K J W. Także no, niezbyt wesoło zaczął się nowy rok. E, no ale jak to mówią, życie bywa przewrotne, tak? Także kolejna rzecz, to spodziewajcie się już niedługo na moim kanale kolejnych ciekawostek, bo już są w przygotowaniu. No i to jest taki telegraficzny skrót vlogowy. Jak widzicie, zima wraz z nowym rokiem się pojawiła. Zobaczymy, jak długo potrzyma. No i generalnie to tyle na tę chwilę. Pozdrawiam Was. Cześć.